Eluwina, siema, siema, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Don't Starve Together. W odcinku dzisiejszym niszczymy powyższą wioskę świń. Następnie idziemy sprawdzić biom, który tutaj jest przy dwójce, jeżeli chodzi o wormhole. O, tutaj accent wszedł. Excellent. I tutaj co się dalej dzieje w żabową stronę. Że tak powiem, to jest plan na dziś i myślę, że wybranie miejsca finalnego na bazę to jest też kolejna rzecz. Aha, tutaj będzie wejście przez bagna, to ciekawe. No i spoko. Niech się dzieje w takim razie. Lecimy z tym koksem, słuchajcie. Może nie będę, tak jak mówiłem, z tego aerial view aż tyle korzystać. Och. Dzień dobry. Tu sobie zrzucimy. Zaczynamy rujnowanie przybytku szanownych państwa prosiaków. Hopla. Aha. Proszę bardzo. Dzień dobry. Można by poczekać na przykład jeszcze jak one się zrespią, jeszcze raz je pozmieniać, ale to już taki, wiecie, przerost formy nad treścią. Nie ma co się tutaj jakoś tak niesamowicie już rozpykiwać. A i tak fajnie żeśmy zrobili. 110 w tym momencie, słuchajcie, pigskinów. To jest naprawdę <laughs> przeolbrzymia ilość. I myślę, że jak zbudujemy farmę później tych typiarzy, no to będzie rozpierdziel, nie? Nie ma o czym mówić. Będzie moc i ona już tak naprawdę jest, a czeka tylko na to, żeby ją uwolnić. I to jest potężna informacja na dziś. I to mi się bardzo podoba. Mega mi się to podoba, co żeśmy tutaj kurczę odwalili. Już się jarałem na koniec poprzedniego odcinka, ale pojaram się jeszcze trochę dalej. Dobra, and there was light. Jedziemy z tym koksem przez bagienka. Nie przez nasze polskie bagienka, a przez... O, to jest panflut. Od razu powinienem wziąć, bo poprzednio tego nie zrobiłem. Super. Dobra. Jedziemy tutaj dalej. Bardzo ładnie. Dobra, chowamy lanterna. Bardzo malutko mechanicznych. No mam wrażenie, że prawie w ogóle ich nie ma, nie? To jest, kurczę, słuchajcie, trudne. No. Będę miał problem z gearsami później. No trzeba będzie szybką wyprawę do cavesów zrobić, nie? Tak naprawdę, no bo co innego mądrego. No nic tu nie wymyślimy z tym, nie? Trzeba będzie tam pocisnąć i tyle. Dobra. Tu jest ciężkie to, że to, kurde, trzeba, wiecie, przez bagna przełazić. Tu są mermowie i w ogóle. Okej, jest tak, kamienny biom. Na szczęście nie mamy aż tyle przechodzenia przez te. 6 dni do zimy swoją drogą. Okej, tu jest biom kamienny i to jest zajebioska, no bo to jest oczywiście bardzo dużo surowców, w tym cennego złota. Ja myślę, że moglibyśmy w ogóle sobie na chwilkę tutaj wydobyć trochę tych skałek. Nie jakoś bardzo dużo, Ale myślę, że tak ze 3-4 skałki sobie rozdupimy jeszcze. Ja wiem, że troszkę surowców tam mam. Ale to się dosyć szybko wydobywa. Cyk. Tak, to się dosyć szybko wydobywa, więc sobie tu, wiecie, rozbijemy jakąś taką małą grupkę skał. Zbierzemy to. O, rozwali mi się kill off. I ta, zbierzemy sobie to i będzie, myślę, fajnie. Dobra, git. Proszę wszystko ładnie wziąć. Hopla. Cyk, myk. Tam są jeszcze jakieś pojedyncze skałki, więc myślę, że będziemy to brać. Tak, więc tu jest kamienny biom. No tam są te ptaszory. To mi się w ogóle podoba bardzo, że tam jest taka grupka duża, bo to będzie też fajne, jak będziemy chcieli sobie coś podfarmić. Trochę mięska, czy na przykład, wiecie, te ich jaja tam można zgarniać. To jest zawsze spoko opcja. Dobra, kill off możemy zdepletować sobie do końca. Okej, i tu jest dalej pustynia. Ciekawe, kwiaty na niej rosną. Zabawne. Zresztą pustynia taka... Ja to sawanna zawsze nazywałem, bo to jest takie siano chyba bardziej, nie? Taka żółta trawa niż piasek. To nie jest sandy turf. Tylko taki, no, nie wiadomo co turf trochę, ale no nie jest to piasek na pewno. No żółta trawa, no tak bym powiedział. 3, 4, 5, 6. Zajebiście na styk. Mamy trochę złota, trochę kamieni, trochę flintu. To jest zawsze w cenie. Pałka do rąk. I jedziemy z tym koksem. Ta, patrzcie, jakie kwiatuszki piękne. Motylki sobie zabijemy. Też piękne. Bo martwe. Yeah. Bardzo ładnie. No aż ciekawe, dużo, dużo tu naprawdę tych. Tutaj Walrus Camp. Tam se ptaszor lata. Hop. Bardzo ładnie. Możemy od tej strony pójść. Okej, to jest taki kawałek w ogóle, z którego niewiele wynika, tak po prawdzie. Tutaj taki pomieszany biom. O, myślicie, że tu będą te? Są królikensy na pewno. Ciekaw jestem, czy będą... Nie ma bawołów. A liczyłem, że może. Zastanawiam się, czy chcę... Oj, Chestera musiałem. A, nie wziąłem go, bo jest tak, że po logowaniu się na serwer trzeba podnieść go. No dobra, to wrócimy sobie po niego. Bo zastanawiałem się, czy królików nie wziąć od razu na Prestidigitator. Ale... No ale chyba nie. Ej, nie ma też tych Totally Normal Tree. W ogóle ich nie ma. I to jest też ciekawe.
W ogóle bardzo specyficzny świat. Że niektórych surowców mamy bardzo dużo, niektórych mamy faktycznie no jak na lekarstwo. I wiecie, jest mega dużo żab, mega dużo świńskich domów, a w ogóle nie ma mechanicznych. No był jeden knight na całą mapę tak naprawdę. I czegoś jeszcze jest mało. Coś chciałem powiedzieć. Nie, w ogóle specyficznie jest zbudowany. Tak bym powiedział, te dwie pustynie takie prawie połączone ze sobą. Bawołów też nie ma jakoś bardzo dużo. O, trawę musiałem zostawić w skrzynce albo zużyć całą. To git, pozbierajmy sobie, żeby coś tam mieć. Pająków jest sporo, ale to tak raczej w normie, bym powiedział. Nic niezwykłego. Ta, tu sobie zwiedzamy, jest ok. Walrus kolejny. To ciekawe. Bo zgarnę sobie marcheweczkę na mały głód. Tudzież większy. Proszę bardzo, bardzo ładnie. Hop. Bardzo ładnie. No, to jest taki biom. Taki z dupy, że trochę nie wiadomo, co tutaj jest. Tak, jakieś drzewa. Pierdolę. To jest taki biom na osiedlanie się, bo nie ma wielu rzeczy, które trzeba wycinać. O, pszczoły, patrzcie, jakieś pojedyncze. O, tu już trochę weselej. No już jakieś krzewy. Coś tam się pojawia, nie? Dobra, to sobie zjemy. Hop. Trawkę sobie weźmiemy. No taki biom jakby chciał być przyjazny, ale coś nie wyszło, bo za mało tego wszystkiego jest, nie? Żeby był taki full przyjazny. Dobra, no zajrzę tu jeszcze w tą czarną plamę. No aż mi się nie chce wierzyć, że tu naprawdę nigdzie nie ma mechanicznych, słuchajcie. No dobra, no jest biom ostatniej szansy jeszcze jeden. Dosłownie, gdzie będziemy mogli trafić mechanicznych, a tak to kurde, no to nie ma. No dajcie mi się przyjrzeć, no bo tu zbadaliśmy. Dwójką wrócimy teraz sobie tutaj i spoko. Pójdziemy na północ, tu na lewo od żab. No i to jest, no jest trochę jeszcze czarnych plam małych, nie? Ale tak ogólnie to bez rewelki. A gdzie ja się w ogóle zrespiłem? Gdzieś wydaje mi się, że tu niedaleko tej skrzynki. Gdzieś tu będzie Chester w pobliżu pewnie. Ta, no bo tu niszczyłem tę wioskę świńską, tak gdzieś tu na południe od tego. W okolicach skrzynki. No to gdzieś tam pewnie Chester będzie leżał. No dobra, to idziemy, słuchajcie, Idziemy do dziury. Witaj, ptaszorze. Witajcie więcej ptaszorów. Tu jest dziura. Nie wściekaj się na mnie, gościu. Proszę cię ładnie. Ładnie cię proszę. Jezus Maria. Nie mogę teraz. Oddzwonię.
Już nie odbieram telefonów na Don't Starve'ie. <laughs> Już raz to zrobiłem, wystarczy. I mi save'a wysrało i to, tak to się kończy. Takie przygody właśnie, dobra, tutaj Crawling Horror się jakiś uaktywnia. Możemy go załatwić, to jest zawsze Nightmare Fuel. Hop. Tylko że na niego nie mam boosta do damage'u, bo teraz jest chyba tak, że właśnie jak Abigail się z kimś bije, to ja jako Wendy mam boost do damage'u, no ale znowu, że ona z tymi iluzjami się nie klepie, nie? Ta, ona nie ten. Nawet jest obok, ale nic im nie robi. I to jest lipa. No bo ja mega mało ten, no mega mało im klepię tak naprawdę. I to jest takie bicie po 35, no to to jest XD trochę. Się można z nimi klepać do rana, oho. Abigail ma swoją walkę oddzielną, widzę. Spoko. Fajny klimat w ogóle, że jest noc, wiecie, latarnia. I tutaj tak po ciemaku coś próbujemy. Tu z jednej strony pająki lecą, tu z drugiej strony iluzje. I jest taka klepanka wesoła. O, kolejne pajęczarze lecą. I to fajnie widać te paski zdrowia, jak w tej ciemności tak kurde lecą w moim kierunku, nie? To jest spoko mega. Siema, kryciarzu. Dobra. Zgarniamy. Nightmare Fuel. Dobra, pajęcze rzeczy. Bierzemy jak najbardziej. Tutaj gdzieś Nightmare Fuel jeszcze jeden na północ. Powinien być. Czy już zgarnąłem? No możliwe, że już zgarnąłem. Dobra. Idziemy. Użyjemy Spider Glandów. Dwa. Wiem, że z popiołu i z kamieni tam można robić potki z nich, ale nie potrzebuję aż tak. Może wezmę parę kaktusów, słuchajcie. Wiem, że to z hełmu mi zleci, ale podbijemy sobie trochę sanity, bo nie mam już takiej potrzeby, żeby się walić z tymi iluzjami. Jak tu jestem, mógłbym też przy okazji trochę bone shardsów zgarnąć, bo to jest tak, że to zawsze się parę sztuk przydaje i tego nigdy nie ma potem. Znaczy trzeba po prostu specjalne, oddzielne wyprawy robić, nie? A po co, skoro już jesteśmy w pobliżu? Weźmy sobie tych kaktusiarzy. O, no to jest niestety trochę HP z hełmu. Ta, one będą przydatne, te bone shardsy. Dobra, polećmy tam, weźmy jeszcze ze dwa te kaktusy. Prickly like me. Dobra, let's go w tamtą stronę. Tutaj ta jeszcze jakieś kości do zniszczenia tym młotkiem, więc to sobie pozgarniamy. Skoro już tu jestem, no to wezmę tego kapeczkę więcej, bo to się zawsze przydaje. Tak jak mówiłem, nigdy tego nie ma. O, nawet dwie ten. A Houndstooth to nie potrzebuję na razie. Będę miał jakąś bitkę tam z tym.
Z którymś z typów. W sensie z falą jakąś. Och, nie mam drewna, żeby tego użyć. Dobra, to zaraz coś tam zetniemy ewentualnie. Tam są tak psiarze. Tu są grass gekony, ale to oleje. Dobra, tak, czy chcę tutaj w dół? Nie, no tam wszystko mam. Lecimy koło dziury trójki, żeby zobaczyć. Lecimy koło dziury trójki. O, gościu. Jak śmiesz. Mhm. No chłopiec szybki. Możesz Abigail na agresywnym go wjechać. Mhm. Mhm. Ała. Dobra, nara. Aha, z niego ryba i żabie nogi. Spoko. No tak, tu jest dużo krzaków. To jest jakaś świnia jeszcze. Niezamieniona w werpiga uprzednio. Proszę bardzo. Proszę bardzo. O, wściekłe. Chodź, świnko, chodź, chodź, chodź. Aha, dobra, bitka. Bardzo ładnie. Załatw ich. Super. 34,5, ta, a jak ta się bije, to 53,5, więc więcej. Bardzo fajnie. Dobra. Bierzemy. Czy stingery chcemy? Chyba nie jakoś bardzo. Możemy zostawić. Lecimy dalej. Tu są żabole, ale postarajmy się ich jakoś ominąć. No jest ich w brud. Tak bym powiedział. Och. No to jest potężna ilość żabek tutaj. W pobliżu tego biomu, ale tak jak mówiłem, mi się to podoba. O, uciekają sobie. Tutaj się zepsuły żabie nóżki. Spoko, bywa i tak. Ta, bo je tu rozklepaliśmy i to zostało wszystko tutaj, nie? Dobra, sprawdźmy, co się kryje tutaj. Okej, grass gekony kolejne. To też jest tak, że na niektórych światach one się respią, a na niektórych w ogóle ich nie ma, nie? To jest zawsze ciekawe. Dobra, hop. Lecimy tu. No nic ciekawego jakoś bardzo. Jest biom kamienny. Trochę lodu, jakieś skały. Znaczy to zawsze spoko, nie? Ale nic tam niezwykłego, że można by się jakoś bardzo zabijać. Sępy tutaj sobie latają. Vultures. Tak? Vulture to jest chyba sęp. Vulture. W każdym razie. Dobra, możemy ścieżką pobiec, to będzie szybciej. Ta, no tu taki skałkowy biom. Gekony sobie żyją. Tutaj chyba nic ciekawego. Ta, skały i tyle tak naprawdę.
No, raczej myślę, że tutaj nic niesamowitego się nie wydarzy. Już teraz. 5 dni do zimy, więc w sam raz, jeżeli chodzi o jakiś tam czas na osiedlenie się potencjalne. No jeszcze wiadomo, że się rozejrzymy. Żadnych mechanicznych, słuchajcie, jest dramat, jeżeli chodzi o gearsy. No tyle co se... Och. Tyle co se jedną lodówkę postawię, nie? I no tyle tak naprawdę. Nic więcej nie zrobię. No gearsów nie da się craftować niestety. O, tam jest jakiś Fallen Survivor. Jest jakieś złoto. Miner Hat. Nieźle. To jest spoko akurat. Oj, to naładowana taka. Patrzcie na to. To zajebiście. Miner Hat jest gitem. Czy jego można uzupełniać lightbulbsami? Kurde, byłoby super. To by było mega i bardzo by nam się przydało. Tak naprawdę, bo to jest jeszcze wygodniejsze niż lanterny tak naprawdę, nie? Dobra. Mamy to, trzeba podjąć trudną decyzję. Jaką będzie decyzja o tym, gdzie powinniśmy mieć naszą bazę. I no jest to trudna decyzja, bo nie mam pojęcia. Kurczę, jest naprawdę tak, że ten świat jest tak zrobiony. Polecę tu jeszcze w prawo. No liczę do końca. Słuchajcie, że coś będzie, że coś trafimy, jeżeli chodzi o... Jeżeli chodzi o to. No. O jeszcze jakieś gearsy, no jeszcze jakiegokolwiek, no Bishopa. W ogóle Purple Gem, żeby dostać jakiś, no wiecie. Niech coś się wydarzy, kurde bele, no bo to jest dramat. Odkryjemy sobie tutaj kontury do końca, tu raczej już nic nie ma. Tu jest tylko Giant Beehive. Ta, to tam już nie ma co. I pójdziemy sobie jeszcze. A czy jest sens dół tamtego biomu jakoś bardzo? O nie, leci na mnie iluzja. Nie miałem pniaków na ognisko, żeby usmażyć te. To jest, o, bush hut. Ciekawe, można się skitrać w nim. No nie, no tutaj nie ma sensu też badać jakoś bardzo. Chyba powinienem iść do Alchemy Engine'u i kminić. No nie, tu raczej wzdłuż tego idę. No to jest lipa, słuchajcie, co można powiedzieć. Ja pierdzielę, na niego trzeba 2, 3, 10 hitów. To jest... Gdzie Wandą, no z 5 maksymalnie, nie? No z 5 hitów około Wandą. No ale to żyćko, nie? Wanda jest stworzona do klepania iluzji i farmienia tego Nightmare Fuelu z tym swoim Alarming Clockiem jeszcze. To jest ta inna zabawa. Och!
Des. Dobrze. Lecimy tu do silnika. Czy my chcemy coś przy nim majstrować? Albo tu przy tej skrzynce? Chyba nie. Tu zostawiliśmy trochę rzeczy. Ta, otwórzmy sobie to. Tam jest łopata, różne tego typu sprawy. Wow, nieźle, ale super. Nowe skrzynki mamy, będziemy ich używać. To zajebiście. To muszę zapamiętać, żeby na tytuł miniaturkę sobie dać, bo to koks totalny. Dobra, wróćmy do tamtych skrzynek. Weźmy Chestera i już się zastanowimy, co my chcemy dalej zrobić. Chesterfielda mamy gdzieś tam. Dobra. Tu są 4 królinie w ogóle, jakbym chciał na Prestihatitatora mieć. No ale to najpierw Chester, tak myślę. Gdzieś na takim biomie, na takiej dróżce żeśmy pauzowali, z tego co pamiętam. Dobra. Hop. Więc ja myślę, że tutaj za chwileczkę go znajdziemy. Tu Glomer se kupę robi. O, jest Chesterson. O, siema świnko. Co tu robisz? Nie, o nie, zażarłem to. Ale lipa. O ja pierdzielę. Iluzja jeszcze. O, nasionka wsuwa, olał nas. Dobra. Idę na tą iluzję, tankuję ją. W dupie mam te straty HP. Dobra, jednak nie mam. Nara. Ale wkurza mnie to i tak. Jest nasiona. Dobra, mięcho mamy, dużo rzeczy mamy. Witaj, Chesterze. O wow, tu, o kurde, to jest tyle mięsa, że mi zgniło aż. To jest już konkret. W ogóle nie ma o czym mówić. Dobra, połóż Nightmare Fuel. Ja daję. Chłop znowu chce mnie. Nara gościu. Dobra, czekaj, wyrzucę to mięcho. Wezmę to i chociaż pałki zrobię z niego. Nową pałeczkę bym sobie machnął. Tą starą wyrzucę. To chociaż po 45 będę go bił, no to zawsze coś do przodu, no parę hitów mniej. Dobra, teraz tak, musimy ściąć drzewo. Potrzebuję zrobić ognisko. Upieczemy sobie to mięsko, które jest, żeby ono było. No i stąd też szyszki już pierwsze zaczniemy pozyskiwać. Znaczy, nie pamiętam, czy z tego drzewa wychodzą szychy. O nie, właśnie, z niego nie ma. Kurde, no to jest lipa. Ja bym zaczął zgarniać szyszki, żeby już zacząć przygotowywać o nie, to są w pobliżu głównie te. Dobra, ale są też takie. Zacząłbym zgarniać, żeby no już po prostu mieć później, jak będę chciał zasadzić las, a będę chciał na pewno.
To nie ulega wątpliwości. Ach, teraz nie mam na szyszki. Dobra, to wywal rybę. Tej ryby nie potrzebujemy jakoś bardzo. Bardzo uroczo sobie leży i skacze. <laughs> Podoba mi się ta. Dobra. Bardzo ładnie. Teraz tak, jedziemy ognisko. Smażymy to zepsute mięso tu. Mhm. Dobrze. Zgarniamy. Nawet sobie możemy trochę podjeść. Ej, to 25 głodu aż. To zawsze do przodu. Oczywiście zaraz się już zacznie psuć. Ale damy radę. Dobra, bardzo ładnie. Cyk, teraz dawaj kaktusy, to sobie sanity zrobimy. Mhm. O, to też głodu odnawia, zajebiście. Okej, decyzja. I teraz tak, spójrzmy na tę mapę. Ja bym ją obrócił, żeby to mieć na północ. Mhm, okej, i teraz tak. Nawet nie, nawet bym zrobił tak jeszcze. No tak, bo tak grałem wczoraj na tej mapie. Okej, i teraz tak. Kluczowe punkty. Oaza i pustynia z kaktusami. To są te dwa miejsca. I tu są dwie dziury nawet, nie? Jest jedynka i dwójka. Jedynką możemy przebić tu, dwójką możemy przebić tu. Nieźle. Stąd miejsce na przykład gdzieś tu albo tutaj nie wydaje się złe. Bo teraz tak, tutaj idąc, to sobie niszczę. Mamy tak, mamy tu wejście do jaskiń. Tu są psy, no ale to można by się ich pozbyć. Czy można by tu przy wodzie też to robić, nie? I teraz tak, tu mam lada moment, po prostu od razu mam kaktusy obok. Tutaj mam, tutaj mam dziurę raz, pająków dużo, ogromny las do wycięcia. Tutaj mam drugą pustynię, też z kaktusami pod sanity. Tu są pszczoły, no ale to tam nie te, tu są żaby, czyli źródło pożywienia bardzo ładnie. Tu jest Florid Postern. Wada daleko do bagien. A nawet ultra daleko, ale no znowuż mam dwójkę na ten biom, tu mogę sobie przejść. Jak często będziemy łazić na bagna, jak często my chodziliśmy w poprzednim odcinku, nie? To nie ma co aż tak się o to zabijać. Tak na dobrą sprawę. Więc to jest niezłe miejsce. Tak szczerze mówiąc. Wariant tutaj przy Florid Postern i przy tym kamieniu no jest okej, znowuż nigdzie nie mam blisko. Ani do bagien nie jest blisko, ani do tych pustyni. Mam obok żaby, co jest beką samą w sobie. Dobra.
Idziemy dalej. Tu nie, bo to są bombardowania, nie? A znaczy stąd mam też trójkę blisko. Zobaczcie, tu mam trójkę, dwójkę, jedynkę. Obok mam trzy dziury, którymi mogę przechodzić po prostu w różne miejsca na mapie. I to jest takie miejsce, które daje nam najwięcej zasięgu po całej mapie. No mogę się stąd przenieść w lewo, tam na górę albo na dół. Nie? Więc prawie w każdy kąt mapy jestem w stanie bardzo szybko się dostać. No i to jest najlepsze miejsce. I tutaj idziemy w takim razie, słuchajcie, nie ma o czym mówić. Dwie pustynie obok, trzy dziury, oaza, las duży, wszystko się zgadza. Pająki, żeby nie trzeba było daleko łazić. Tak, tak to będzie wyglądało w takim razie. Dobra. To co, no idę z tym, co mam. Idę z tym, co mam, tak myślę. Chociaż to powinienem wziąć do siebie. Wezmę logi. Och, nie mogę. Dobra, to wezmę do ciebie logi. Czy mogę to gdzieś tu wsadzić? Nie mogę. I tutaj też nie mogę. Dobra, to spider glandy położę, one nie znikną. A, jeszcze to muszę wziąć. Dobra, to panflut położę. Też nie zniknie. I zaczynamy przerzutkę w takim razie na miejsce docelowe, ale to zrobimy już w kolejnym odcinku. Póki co dzięki za uwagę. Siemano.